Almost instantaneous.
Hej, mam na imię Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Witam Was gorąco w kolejnym odcinku, w którym, uwaga, wykonamy takie przepiękne pudełka. Pudełka w kształcie, zobaczcie, książek. Te pudełka są o tyle fajne, że mogą przechować różne rzeczy. Tutaj mamy taśmę, nawet zobaczcie, jest podpisane taśmę. Tutaj mamy guziki, tutaj mamy naklejki, ale książki te mogą pomieścić też wiele innych rzeczy. Jeśli chcecie poznać tajniki produkcji takich pudełek, to obowiązkowo obejrzyjcie dzisiejszy tutorial. Zapraszam Was gorąco. Zaczniemy od stworzenia okładki naszej książki. Powstanie ona na bazie kartki w formacie A4. Pierwszy krok to złożenie kartki na pół w poziomie, ale musimy zrobić to w taki sposób, by nie zginać kartki po całości, ale jedynie na brzegach. Chodzi nam o zaznaczenie środka. Dlatego wyznaczamy sobie tylko delikatnie tutaj z prawej strony i z lewej strony. Oba brzegi. Rozkładamy wszystko. Widzicie, mamy wyznaczony środek. I teraz do tego wyznaczonego środka kierujemy dolny fragment kartki. Kiedy już to zrobimy, to tą złożoną połówkę musimy złożyć jeszcze raz na pół, a dokładnie ten zewnętrzny fragment. Kierujemy go ku dołowi. I tutaj też wszystko zaginamy po całości. Calutkie. Rozwijamy ten fragment. Odwracamy sobie tak, by ta część znalazła się teraz na górze. I uwaga, dolny fragment kierujemy sobie do tego miejsca. I też składamy po całości.
Tak to wygląda. Kolejny raz musimy wyznaczyć sobie środek tego oto prostokąta. W tym celu kierujemy ten fragment ku górze i, jak powiedziałam, wyznaczyć środek, także nie zaznaczamy wszystkiego po całości, lecz jedynie na krańcach, na brzegach. Tu, w tym miejscu i w tym miejscu. Odginam i zobaczcie, mamy wyznaczony środek. Odwracam moją kartkę w taki sposób i teraz muszę sobie zagiąć prawy i lewy bok do wyznaczonego przed momentem środka. Składam zatem prawą część w trójkąt. I to samo robię z tej strony. Zrobione. I teraz cały ten trójkąt muszę sobie zagiąć. Proszę bardzo. Te same czynności trzeba wykonać z drugiej strony naszego prostokąta. Odwracam wszystko na drugą stronę i ponawiam te czynności, które wykonałam przed momentem. Zaginam prawą stronę, teraz lewą stronę i ten trójkąt składam ku dołowi. Tak prezentuje się całość, czyli nasza okładka. A teraz pora na wykonanie wnętrza naszej książki. To jest ściśle pudełeczka, a właściwie dwóch pudełeczek, ale to już za chwileczkę wszystko zobaczycie. Pudełko powstanie na bazie kartki w formacie A5. Tę kartkę musimy ułożyć sobie poziomo i złożyć ją na pół poziomie. Tutaj zginamy wszystko po całości. Rozkładamy i do zagięcia, które jest w środku, kierujemy górny i dolny fragment kartki. Zobaczcie, ja zacznę sobie od dołu, mam bliżej. Zatem jest dół i teraz góra.
Góra zrobiona, to teraz przejdziemy do jednego w sumie z łatwiejszych kroków, które pozwoli nam na złożenie tej kartki w pudełko. Skupmy się na prawej stronie i tą prawą stronę będziemy musieli w odpowiedni sposób zagiąć. Przybliżyłam, żeby było to bardziej widoczne. Prawy górny fragment kartki musimy skierować ku dołowi. W ten sposób złożymy ten oto element po przekątnej. O tak. Powstał nam trójkąt. Odginamy ten element. I teraz zobaczcie, musimy to samo zrobić z drugiej strony, czyli zrobić drugą przekątną. W tym celu chwytamy za dolny fragment i kierujemy go ku górze. Zaginamy. I teraz słuchajcie, pozostajemy sobie w tym miejscu, w którym jesteśmy i należy zrobić zagięcie w tym oto miejscu. W tym celu element ten skierujemy sobie na lewą stronę. Wyrównujemy. Odginamy, odginamy i teraz powstał nam kwadrat. Ten kwadrat musimy złożyć na pół. To jest ten fragment skierować do zagięcia, które przed chwileczką sobie wykonaliśmy. Ja sobie pozwólcie ułożę to w taki sposób. Odginam i zobaczcie, co nam powstało. To samo trzeba zrobić z tej strony. Znowu ten fragment kierujemy ku dołowi, aby złożyć go po przekątnej. Odginamy go i bierzemy dolny fragment i kierujemy ku górze. Gotowe? I tutaj też chcemy otrzymać zagięcie, zatem kierujemy ten element ku prawej stronie. Poprawiamy, odginamy, rozwijamy i ten kwadrat też chcemy złożyć na pół, kierując ten element ku zagięciu, które przed chwileczką sobie zrobiliśmy. I ja też sobie odwrócę w taki oto sposób i skieruję sobie ten fragment tutaj.
I gotowe. Pozostawiamy kartkę w takim układzie. Dlaczego? Dlatego, że chcemy już przejść do złożenia pudełka. Rozkładamy więc naszą kartkę, wracamy do punktu wyjścia i słuchajcie, z tego oto wewnętrznego fragmentu powstanie nam dół naszego pudełka, a to będą wszystko części boczne. Skupmy się tutaj na tych oto elementach. Tę część skierujemy sobie tutaj. Tę część tutaj. Te widoczne trójkąty, ten i ten, musimy skierować tutaj. Zobaczcie. O tak. Jeszcze raz. Najpierw zagięłam sobie prawą część, lewą część tutaj. Teraz te trójkąty dołożyłam tutaj, ten tutaj. Tak i tak. I ten oto prostokąt, który mamy tutaj, wkładamy do środka. O tak. Ok. Odwracamy wszystko na drugą stronę, bo chcemy wykonać te same czynności. To jest boki kładziemy sobie tutaj do środka. Jeden, drugi. Teraz te trójkąty dokładamy sobie tutaj. To też. I na końcu ten prostokąt, który wystaje, wkładamy do środka. Możecie mi wierzyć, że jeżeli będziecie już mieć ten oto fragment w ręku i prawidłowo wykonacie wszystkie złożenia, tak jak Wam to pokazałam, to właściwie to pudełko złoży się samo. Nie będziecie mieć żadnych problemów z wykonaniem tej czynności. Także mamy pudełko gotowe. Teraz trzeba zrobić drugie identyczne. Jak widzicie, te elementy wewnętrzne nam troszkę odstają, zatem możemy użyć kleju, aby przytwierdzić je na stałe. Wyjmuję sobie te prostokąty, nakładam odrobinę kleju i dociskam. Z drugiej strony to samo wyjmuję, nakładam klej i dociskam. I mam już gotowe pudełko. Tutaj też nie powiedziałam, mianowicie te trójkąty też nam tutaj odstają, zatem kiedy już mam klej w ręku, to też nakładam klej i dociskam. I z drugiej strony gotowe. Kolejny krok to przyklejenie pudełek w odpowiednim miejscu jednego i drugiego pudełka. Starajmy się, żeby były one umieszczone mniej więcej w tych samych miejscach po obu brzegach. Ja sobie nakładam klej na dno pudełka i umieszczam na okładce. I mniej więcej w tym samym miejscu, tyle że z drugiej strony, przymocuję drugie pudełko. Zrobione. To teraz co, sprawdzamy, czy się wszystko zmieści. Aby jeden element, czyli <laughs> jedno pudełeczko weszło w drugie, to będzie dno, to musimy delikatnie tutaj przycisnąć i tu poprawić oczywiście. Pudełko w kształcie książki jest już gotowe. Możecie je w dowolny sposób udekorować buźką, napisem, obrazkami, czym tylko chcecie. Możecie też je sobie zatytułować, żebyście wiedzieli, co w tych pudełkach jest przechowywane. Projekt ten, jak widzicie, jest nie tylko przeuroczy, zobaczcie, jak wspaniale wygląda, ale też bardzo praktyczny. Tutaj mamy guziki Już nie będę kolejnych otwierała, ale tu mamy, co mamy tutaj? Tu mamy taśmę, tu mamy naklejki. Niemniej myślę, że takie książki są warte uwagi i warte tworzenia. Także gorąco zachęcam Was do tego, żebyście stworzyli własne egzemplarze. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie o tym projekcie. Jeśli macie jakieś pytania, to też możecie się odzywać w komentarzu, bądź też pisać do mnie na adres lubietworzyć@gmail.com. Będzie mi też miło, jeśli klikniecie kciuka w górę, a będzie mi jeszcze mile, jeśli dołączycie do grona moich subskrybentów. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zachęcam Was do oglądania innych moich tutoriali. Kolejne odcinki pojawią się już wkrótce. Właśnie, możecie też dać znać, co chcielibyście tutaj też obejrzeć. Z chęcią poczytam o tym i być może uda mi się spełnić Wasze życzenia. Tymczasem uciekam, ściskam Was gorąco. Pa, pa!